Siemano, z tej strony ja, Krzysztof Gutran. Dziś sobie nagramy kolejny odcinek z FNAF Tower Defense 2. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć po miniaturce i możecie zobaczyć, o, może nie wiem, czy po miniaturce, ale możecie zobaczyć po nazwie odcinka, dzisiaj będziemy zdobywać Valkyrię, czyli bardziej craftować, ponieważ tutaj w plecaku mamy też nowy team, mamy nowe rzeczy, których może nie widzieliście nie byliście na live'ach, nie widzieliście na live'ach. Teraz mam tutaj zmieniony team, mamy tego Follow Me i mam Fonduda. A jak nie oglądałeś poprzednich odcinków, zapraszam cię na poprzednie odcinki, gdzie zdobyłem Shiny Blossom, Chikę i OMC. A jak nie oglądałeś od początku, to oglądaj od początku wszystko i będzie zarąbiście. Dzisiaj robimy sobie piękną mango, ponieważ mamy 75 granatów, mango, Walkirię, mamy 75 granatów. Będzie topik, zobaczymy, będzie dupa, będzie superancko. My zobaczymy jej skrywne spojrzenie i rzeczy, co ma pod spódniczką, dobrze. <laughs> Żartuję. <laughs> Idziemy sobie do ewolwem unitów i możemy kręcić granaty. Mamy wszystkie materiały, wszystkie flegi dostałem od was, widzów, więc dziękuję, widzowie, że zostałem tak bardzo zmanipulowany i <laughs> dobra. Bardzo was zmanipulowałem, dostałem wszystkie Freddy. Nie no, żartuję, dziękuję dla każdemu, który mi dał Freddy'ego. Dobra, zdobywamy dzisiaj tą Walkirię. Więc ewoluowanie. O, Summon Pool has been regenerated. No dzięki, są te same summony. Więc może trafimy na nią. Nie wiem, czy będę chciał próbować w Dungeon trafiać czy coś. Dobra, zróbmy Evolve. 3, 2, 1. A już się Evolve. No jest. Uuu, dostałem tego. Fast rating. Mamy ją. Mamy! Ua! Valkyria! Która kosztuje 4000. <laughs> Ale gówno. Mamy też War Machine'a, inne rzeczy. Jej jest 16 tysięcy. A jego mniej niż jej. A jego też mniej. Bro. Bro, that's not curious. Dobra, tak i tak ona jest najsilniejsza z wszystkich tutaj siurów. Atakuje szybko. Nawet dobry damage. No, dobrze. <laughs> Chciałem powiedzieć, dobrze wkłada.
Adam, Adam, dobrze, wkładam. Może za tą babę walimy. Fondut jest nawet sporo, spoko. Więc tak. Dobra, kupmy sobie wszystkie gumisie, żelibisie na Game Mode albo... Bo czekaj, mamy jakieś rzeczy tutaj? Nie mamy. Za biedni jesteśmy. Więc kupimy sobie tu wszystkie te. 37. Czekolata. No i ewolwujemy. No. Szkoda, że nie ma takich rzeczy jak się daje jedzenie, to na maksa level będzie od razu. Szkoda, że jak się nie tego. A chyba troszeczkę za mocno pasek wypieprzyłem. <laughs> Co jest grane? To był przypadek. <laughs> Jol. Mogę więcej dać, byłby większy pasek. Tego. Co chciałem powiedzieć? Co ja chciałem powiedzieć? O, Jezu, prawda, pasek jest porąbany. Już nie wiem. Coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. Zapomniałem się. Tego. A, że Fonga jest nawet dobry, bo te kamery ma i jest git. Dobrze, zróbmy ją ewolucję. Ewolucję, no. Enchant. Kuźwa, ewolucja. Zaraz się tego, Chicozilla zaraz zmieni. Kurde. Chicazilla! Jeszcze musimy znaleźć Graveyarda. Pana z dwoma pistoletami. I będzie Bombardilo. Jak chcecie, już mówię tutaj tego, na odcinku teraz, na live też cały czas to mówię i cały czas jest to pokazane. Jak chcecie dołączyć do mojego klanu spermoludów, dobra, lepiej nie. Tak, ale psychiatryka, jak będzie się znowu nazywał, to będzie drugi sezon psychiatryka, ale teraz będziemy grać i grindować. Potrzebujemy ludzi, którzy nawalają w tą grę 24/7. Co chodzi? No nie aż tak, ale żebyś grindował. Więc będziemy nawalać ludźmi, będziemy próbować robić topkę, ale no to będzie niemożliwe chyba z pierwszym sezonem klanowiczów, więc... Albo naprawdę, nie wiem jak będą działać klany. Wiemy, że klany nie będzie mogło się makrować. Będzie to takie coś, że będą raczej jakieś zadania, będą teraz punkty, nie winy. Będzie jakiś tam pass, battle, klanowiczy. Jest 30 członków i jest topka i za topkę będzie pokazane, co dostajesz za nagrodę po prostu. I tak to jest, tak to jest. I jak chcę załączyć do mojego pięknego klanu, to napisz w komentarzu swój nick. Ja już mam tutaj osoby, wam powiem ile mam osób, jak tutaj enchantuje się ta Walkiria.
Notatki. I tak, mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, czyli 11 ze mną. 11 osób na 30, potrzebujemy jeszcze wejść 19 osób. Tak. Potrzebujemy 19 osób. Te osoby muszę się znaleźć. Albo po prostu weźmiemy jakichś Anglików, nie wiem. Najpierw tutaj szukam na odcinkach, później będę się pytał gdzieś indziej. Ja nie wiem, gdzie mam się pytać, szczerze. Na YouTubie może się spytam, na tym, na pulach. Tam wam napiszę, kto będzie chciał jeszcze. Bo wiem, że nie wszyscy tutaj, którzy mnie oglądają, wiedzą o tym, że robię live'y, codziennie prawie robiłem teraz live'y i tego, i zapraszam do klanu, więc mówię to na odcinku też. <laughs> Więc dobra, robi nam się ta Mangle, Ewa. Walkiria. Jezu, ile razy powiem jeszcze, bo jeszcze ją nie poprawię. Naprawdę, jest ponad 14, ja mówię takie rzeczy. Ale drugi raz Shadow dostałem. Gdzie mój Widzitac? Ona się nie chce widzieć w końcu, nie? Co za babok. Babok, babok z nim. Tyle. Tyle można powiedzieć w tej sytuacji. Więc tak. Zobaczymy, czy jest silna, bo mówią, że to jest najlepsza postać w całej grze. Why? Nie wiem. Szczerze. No, że najsilniejszy ten OG. Czy najsilniejsza w całej grze, to sam nawet nie wiem. Nie otwierałem, no nie otwieram, dużo, nie wiem, mało otwierałem prezentów OG, więc tam może tam z 30 otworzyłem. Więc się szykuje opening. 500 prezentów jest openingiem, więc będzie ciekawie. Piekarnik do mnie dołączył. Piernik, to jest piernik, ale sorry, sorry, pizza. Więc no, to się nie da robić. Już chciałem powiedzieć znowu Mangle. Enchantować nie chcę, nie chcę trafić ten Vigitens. Ja we wszystkie moje chyba soule na Vigitensa. No, będę musiał soule zdobywać. A najlepiej to się na Solaina, ale tak tak. Będę robił teraz dwa ganowca, ponieważ mam sposób na zdobywanie, na robienie szybko poziomu, rund, więc trzeci Shadow wszedł. Dobrze, no. Trzeci Shadow to 0.2. Czyli jak będzie raz dwa, no to żebym trafił trzeciego tego.
Nightmare'a. Widzicie? A jakbyście mnie pytali, czemu ja zawsze tak zbieram dużo prezentów na te openingi, mam taką odpowiedź. No bo chcę wiedzieć, że trafię po prostu jakiegoś unita i tyle. Pamiętaj, lepiej mieć więcej niż mniej. No i co, no dostałem, dadzą mi, czy nie dadzą mi? Czy będę musiał tego kliknąć specjalny przycisk i będziemy się widzieć, jak trafi mi się Vigitens, czy jak to będzie? By the way, jest jakiś jeszcze trust, coś tam, że się... Jakiś update, gdzie możesz wysłać swój QR code i jak ktoś ten QR code tego zrobi, to będziesz trust coś tam memberem. Będziesz mógł z tą osobą pisać, a większość osób tam tutaj u was ten kluczyki, tam kłódki, więc nie wiem, czy ten QR code można tu na kompie, bo jeszcze posprawdzam wszystko, więc na live to się ogarnie, I guess. No i co, trafia mi się czy nie? Hmm? Chyba będzie cięcie. Cięcie będzie, bo ta szluka nie chce trafić nic, no. Ej, ej, ej. No, chyba się widzimy, jak się trafi. Więc, okej. Zdobyta Vigitens, więc możemy lecieć. Na maksie jest Vigitens. Jest spoko. Ile ono ma? 1400 DPS-a? Czy kogoś nie pojebało? Z tym DPS-em? A 10 tysięcy postawienie. Straszne. Smutek i żal. <laughs> Dobrze. Pójdźmy sobie na western. I na western zobaczymy westernowe zjawienie na śniadanie, czy coś, nie wiem, dobra. Zobaczymy, co tu skrywa. Jakie skrywasz tajemnice, panie kochany. Dobra. O, nawet dużo. Dobra, pierw postawimy sobie. No tak. Tu jeden. I tu jeden. Robimy tak, tak. I gra startuje za 5 sekund. Gra się zaczęła. <laughs> Więc <clears throat> musimy poczekać, aż będziemy mieć pieniądze na naszą piękną postać. No i cóż, no.
No musimy się uzbierać, więc. Wow. That's will be hard. Okej, zaraz będziemy mieć tą Chikę. No a wielki range postawiłem sobie ją tutaj. Oh yeah! Oh yeah! <laughs> Mamy ją! Oh yeah! Oh yeah, dobra, <laughs> jest dobrze. Wszystko skacze, jest dobrze. <laughs> Jakie tu ona ma umiejętności? A, okej. Chciałem to po angielsku czytać, ale po polsku to bardziej brzmi śmieszniej. Spada na ciebie. <laughs> Robi jak ten Marian Pudzielska. <laughs> Marian Pudzielska. Nie robi KO, kuzio. Waka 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 KO! El Primo, kuzio, to jest. Wakia spin and swoops to the ground dealing damage and line 25% larger than crucial range. Czyli się kręci i na ciebie spada. Swoimi carami, kuźwa. Nogami, kuźwa. Albo dupą, albo twarzą, nie wiem czym. Ale na ciebie spada, kuźwa. Spada. O, jest. O, no, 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 jak mówiłem. Spada na ciebie. Dziwne ta tablitka wyglądu. No spada na ciebie, no. Baba na ciebie spadła i tyle. Dobra, no nie widzę, żeby tu nam coś przechodziło, więc <laughs> jej testing to takie trochę. A postawię sobie odmianę tutaj. Jest takie meh, ale. Ja mogę jednak postawić dwie. Dwie. No to może czekaj, to może ją damy tu. O, to będzie bardziej przydatniejsze. A, teraz odpaliła swoją abilitkę, tak? I ona się nie skończy, kiedy ona nikogoś nie spadnie, tak? Ja. Ale dalej atakuje, jak spada. Więc <laughs> jest pek. Pik jest, jest pik. Baba na ciebie spada, dobra. Jest. Jest dobra, jest dobra. Jest super. Archanioł.
A mógł tak zostawić odcinek i ja myślę, że by dostał milion subów. Wiecie, jak ktoś widzi na detale, to się <laughs> może później interesować. A jak ktoś jest alkoholikiem, mechanikiem. Są, nie wiem. Ona jeszcze atakuje inaczej? Kon 70? Czekaj, a tutaj co było? Kon 45. A to jeszcze bardziej napieprza. No widzicie. Ona myśli, że te minigany to jest shotgun, więc... Taki ma rozprysk, <laughs> że nie chcę <laughs> mówić, bo już bym nie miał YouTube'a. Ale nieźle nawala przynajmniej. Co tam? Dobrze, jest git, jest bardzo dobrze. <sighs> No, DPS ma nawet spory, więc można zaliczyć to jako W postać. Old Man też chyba się cieszy. Co nie? No. Jest dobrze. Się śmieje. No i to jest maksymalne, co można zrobić. No jeszcze maksymalnego boosta. Jeszcze nie mam boosterów, no to, ale takie ma. Stat 1600 jest. 1600, 5900 jest dobrze. Rump the Scrump! Krampus Crown! Brakuje mi tego voice line'a. Krampus Crown! Naprawdę, to był taki pik. Krampus Crown! Wyszło jak wyszło. Nie ma Krampusa. Może jak dodadzą Krampusa, to będzie mówić Krampus Crown. <laughs> Ja coś Krampus Crowna mam. To, że go mam! Hehe. Te żarty to naprawdę mogę sobie wywalić w kosmos. Więc no, testowane. A miałem też tego. O Jezu Chryste. Warmasina wam pokażę. A już raczej widzieliście Warmasina. Dobra, dobra. Wiedziałem, że jest git, więc jest git. No.
Mam 200 tysięcy klepsydr, więc będzie dużo. O, ale polecała. Polecała, polecała, dobra. Brakuje nam jeszcze cech. <laughs> Na openingu się zdobędzie. Tak jest, dobra. Tych sobie ulepszmy. Wam jeszcze pokażę Fonduda. Większość osób się częściej nie interesowała Fondudem. Gdzie? Czemu postawiłem tu Krampusa? Krampusa. O, no, później go zmienię. Więc tak. On ma takie coś, że ma takie kamery, widzicie. Od razu mi ta kamera, bo to jest tutaj jego abilitka i jego kamera ma ten sam range, ale 50% jego damage'u. I on może tej kamery postawić 4, więc dodatkowe 4 unity, jak można powiedzieć. To bardziej jak 4 unity atakują po 50%, czyli 2 unity dodatkowe, czyli jego postawić to jest 3, więc Withered Freddy jest useless i on jest lepszy. A ten ziomek popycha. O. I guess wszystko zrozumiane. I on rączką tak macha. Come here, zapłać, zapłać panie! Ale nie zapłać! O bo! Nie, on ma takie follow me, follow me, follow, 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 follow. Coś tam desire. Follow me. Can you see? No, ta muzyka taka była. Follow me. Dobrze, dobra, mam wszystko postawione. Tego geja trzeba przedstawić, bo on bossa nie będzie bił później. Bo myślałem, że wiesz, boss idzie o tak, a boss idzie o tak. O, kamera mi się pojawiła jeszcze, taktycznie. Więc no. A te kamery wałem takiego flashbacka, takie pff, że to jest hit. Flashbang! Pff. Nie no, flesze to jest taktyczny. Więc no, 50. fala. Zobaczymy, jak dojdziemy, bo ja doszłem do 110. Więc no, tylko co ja trzeba postawić? Chcę przedstawię. Przestawię. Postawię go sobie tutaj.
Dobra, jest git. Więc widzimy się na fali, jakiej ja miałem tam dłużej. On sobie czapkę. Jest dobrze, jest dobrze. Okej, jesteśmy na poziomie, którym ja przegrywałem. Czy teraz sobie poradzimy? Czy sobie nie poradzimy? Jak ona się upgrade'uje na tym bossie? O, nawet nie upgrade'uje się. I dalej hard, co nie jest? Może przez to, że też skipujemy falę, ale no on mało co dostaje damage'u nawet. Ten boss. Z tamtym sobie poradziliśmy, ale no teraz ten boss dostaje jakiś damage, ale no cóż, no. Nie wyszło, nie wyszło. Fajna postać, spoko. Ale dalej nie mogę przejść tej fali. Może po prostu jest takim, ta fala jest taka na parę osób. Nie na solo. Ale postać spoko, wszystko spoko. Mam nadzieję, że się podobał odcinek piękny. A nie wiem, czy chcę kupować koło was tych szczerze unitów. Bo tak, mam ponad 200 tysięcy, ale nie wiem, nie wiem. Nawet nie mogę sobie jeszcze odebrać pasa, bo już tutaj level się bija naprawdę ciężko. Teraz będę próbował zdobyć tego cowboya jak tak, więc no co? O Jesus. <laughs> Więc tak, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. I widzimy się w kolejnych odcinkach takich z nowymi postaciami, czy czymś innym nowym, co ja będę chciał wymyślić. Albo zobaczymy się na klanach. No, opening też będzie, raczej będą dwa openingi, gdzie będą klany i opening razem z tym wziętym, więc czekajcie, czekajcie i zobaczycie, że się będzie się opłacało. A ja wam dziękuję. Piszcie w komentarzu, kto chce do klanu i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć! Pa! Skibidi Toilet goni!